Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, oto super przydatna modyfikacja Explodables, która zagwarantuje nam to, że T N T nie zawsze musi szkodzić. Tak jest w tym przypadku, ponieważ tutaj wykorzystujemy wybuchy w naprawdę, e, niezłym celu, no i możemy dzięki nim ułatwić sobie życie na kilka sposobów, co za chwilkę Wam zaprezentuję. Dodatkowo mamy kilka przy-, e, ciekawych przedmiotów, takich jak, e, skrzynia, która jest odporna na wybuchy, na każde wybuchy T N T, także warto się w coś takiego zaopatrzyć. E, drzwi obsydianowe, przez które nie przebije się żadne uderzenie, oraz oczywiście szkło również odporne na wybuchy, także serdecznie zapraszam Was na prezentację oto tego moda. No to zaczynamy przygodę z naszą modyfikacją. Oto pierwsza bomba, którą sobie dziś przetestujemy. Zaraz Wam powiem o jej własnościach, ale najpierw crafting. Tak oto ją craftujemy. Najpierw musimy również stworzyć plastic explosive. No i tutaj ta prosta receptura, łączenie kleja z T N T, no i oto, e, ten plastic explosive później dajemy i uzyskujemy oto tą bombę. Ta bomba pozwala nam, e, wysadzić pomieszczenie, w którym możemy sobie zamieszkać. Także ja ją za chwilę postawię do ziemi, e, ale jeszcze jedna ważna rzecz. E, w kierunku, w którym ją postawicie, w tym kierunku ona wybuchnie, no i tutaj decyduje o tym ta, e, czarno-żółta powierzchnia, także teraz wybuchnie ta bomba w lewo, natomiast ja ją postawiłem tak, że będzie ona wybuchała, e, w dół, no i tam pod ziemią coś sobie zniszczy. Odpalmy ją i zobaczmy, jakie zniszczenie przymi-, przyniesie. Słuchajcie, ta bomba, e, potrafi, e, no jakby stworzyć takie podziemne pomieszczenie, jak widzicie, e, trzy na trzy, w którym to sobie możemy zamieszkać, jeżeli oczywiście chcemy. I to była oto ta bomba, no i to jej własność, która pozwala, e, wykopać oto takie pomieszczenie, w którym możemy zamieszkać, czy też robić, co nam się żywnie podoba. Następną rzeczą jest oczywiście Smoke Bomb, czyli ładunek wybuchowy, który świetnie sprawdza się do kopania tuneli. Jego receptura jest dość zakręcona. Tworzymy ją w taki sposób. Oczywiście Plastic Explosive, który Wam wcześniej pokazałem, jak zrobić, oraz Molten Iron. E, Molten Iron, e, pozyskujemy w ten sposób. E, wiaderko z lawą oraz, słuchajcie, dwa żelaza. W taki sposób otrzymamy dwanaście Molten Iron i później to wszystko łączymy i w ten sposób otrzymamy Smoke Bomba. I Smoke Bomb, e, tak jak mówię, świetnie się sprawdza pod ziemią. Dzięki niemu wykopiemy idealny tunel trzy na trzy, dodatkowo pokryty taką siatką, e, w tym celu, że wiadomo, pod ziemią często bywają, e, a to piasek, a to gravel i żeby one nam nie spadały na głowę, możemy stworzyć taki tunel trzy na trzy, no i po prostu z wielką łatwością kopać sobie dalej. Oczywiście tutaj możemy, em, zniszczyć tą siatkę z drutu na samym dole, to jest najlepsze rozwiązanie. No i dzięki temu można zrobić świetną również, e, kolejkę pod ziemią. No i tutaj właśnie położyć tory, jak widzicie, to pomieszczenie jest idealnie, e, przystosowane do tego, żeby właśnie przemieszczać się transportem podziemnym. Trzecią bombą na dziś jest Claymore Mine, czyli bomba przeciwpiechotna.
która nie niszczy bloków, tylko jedynie zabija pobliskie moby, które akurat wejdą w pole rażenia tego ładunku wybuchowego. Crafting następujący oczywiście ponownie Plastic Explosive, to już chyba wiecie, jak skraftować, zatem to jest podejście wybuchowe. Odpalamy, słuchajcie, te ładunki co trzeba, no i e, owce tutaj wszystko, jak widzicie, ładnie przetestowały, ładunki wybuchły, a proszę, jedna owca spryciula wcale nie wybuchła, bloki dookoła niezniszczone, jedynie tylko moby, które się w dziurze znajdowały. Przedostatnia bomba na dziś to bomba, która rozbraja mieszkania, w dosłownym tego słowa znaczeniu. Niszczy ona murów, tylko jedynie okna, jak i drzwi, także jest to bomba świetna dla złodzieja, który akurat na serwerze chciałby się nocą zakraść i do czyjegoś budynku włamać. Wystarczy ją postawić, a, no może nie tak, tutaj raczej z shiftem, odpalić i drzwi, jak i pozostałe okna w tym budynku po prostu wyparują w mgnieniu oka, zostaną wręcz zniszczone. No może okna nie wszystkie, bo bomba dość źle była postawiona, ale gdy ją postawię tutaj, z pewnością te okna, które są tu, zostaną zniszczone, także to jest świetna bomba dla typowego złodzieja, aby się włamać. Oczywiście, e, słuchajcie, jest, są tutaj w tym modzie odpowiednie przedmioty, które pozwolą Wam się zabezpieczyć przed takim włamaniem, także zaraz e, się dowiecie, o co dokładnie chodzi. I ostatnia rzecz, e, z ładunków wybuchowych nie jest to może blok, e, ale żel. Żel wybuchowy, czyli bardzo ciekawa rzecz, którą można wykorzystać jako element pułapki. Kraftowano to w ten sposób, e, żeby żelatynę pozyskać, musimy przypalić albo kość, albo skórę, także tyle, jeżeli chodzi o element wyjaśnienia. I co my, moi drodzy, robimy? Możemy obkrążyć nasz dom taką oto żelatyną, żeby zaskoczyć jakiegoś cwaniaczka, który podejdzie pod dom, czy też moby, które powiedzmy nachodzą nas po nocach i chcą nas zaatakować. W tym celu kładziemy na podłodze taki oto żel, odpalamy go, a on właśnie po chwili wybucha i tworzy dziurę o głębokości czterech kratek, co też daje niezłą możliwość na stworzenie jakiejś fosy czy coś w tym stylu. Tak to oto wygląda i to jest naprawdę bardzo przydatny żel. No i na samo zakończenie chcę Wam przedstawić wszystkie pozostałe przedmioty, jakimi są. E, odporne na wybuchy szkło, jak i szyba. E, skrzynia, również odporna na wszelkie wybuchy, no i drzwi z obsydianu, tutaj również wiadomo, o co chodzi. E, także za pomocą tych oto przedmiotów możecie sobie zbudować idealny bunkier, przez co nie, nie przebije się żaden z wybuchów. A oto e, crafting. W ten sposób robimy szybę. E, znaczy tak robimy szybę, a tak robimy szkło. Dość prosta, myślę, zrozumiała receptura. Tutaj trzeba troszkę pokopać obsydianu, podobnie jest z drzwiami. Receptura myślę, że jak najbardziej zrozumiała. No i pozostała skrzynka, której nic po prostu nie wysadzi. Tworzona to w ten sposób, tylko tu jest takie jedno małe zastrzeżenie. Ona ma troszkę mniejszą pojemność, ale jak wiecie, nic ją w końcu nie rozsadzi, więc myślę, że jest warta swego craftingu. E, taka mała jeszcze podpowiedź odnośnie drzwi. Pamiętajcie, żeby pod nimi był obsydian, bo jeżeli ich nie będzie, no, jeżeli jego nie będzie, no to ten blok pod drzwiami może zostać zniszczony. E, no i w efekcie oczywiście drzwi się zniszczą. Tymczasem my, słuchajcie, wchodzimy do, do mojego bunkru na samo zakończenie. E, a może jeszcze inaczej to zróbmy.
Chcę Wam pokazać, że mi się tutaj od środka nic nie stanie. Wszędzie obładujemy to oczywiście T N T. No i sprawimy, żeby tutaj to wszystko wybuchło, po prostu zostało wywalone, e, w powietrze. Tyle, co udało mi się, znaczy w sumie nie wiem, myślę, że po prostu wystarczy, e, tego T N T. Ukryjemy się tutaj ładnie. E, zbudujemy w tym oto miejscu drzwi. Ale zanim to, to szybko czekajcie. Postawimy pochodnie, odpalimy to wszystko, zniszczymy pochodnie. Znaczy dźwignię, co ja gadam. I patrzcie, że nic mi się nie stanie, ponieważ jest to idealne pomieszczenie. No może nie tak idealne, bo zapomniałem o podłodze, ale rzeczywiście <laughs> wszelkie wybuchy to pomieszczenie przetrwało. No i oto ta była, i oto by była właściwie ta modyfikacja, która zagwarantuje Wam, myślę, niezłą ochronę w waszym, w waszym domku. Jeżeli mówię, ktoś by chciał zabawić się ładunkami wybuchowymi w waszej, w waszym towarzystwie czy w waszej dzielnicy. Także ja Wam dziękuję za oglądanie. Jeżeli się podobało, nie zapomnijcie o ocenie tego materiału. Ja za każdą łapkę serdecznie dziękuję. No i zapraszam Was również na fanpage'a, link oczywiście w opisie. Tymczasem się żegnam, życzę miłego wieczoru, no i trzymajcie się, cześć, do usłyszenia.